Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dalsza część tego, o czym mówiłem wczoraj, czyli procenty i ułamki, ale dzisiaj przejdźmy sobie do jakichś konkretnych zadań. Nie będzie to jakiś długi film, nie będzie to jakaś długa lekcja, ale przejdźmy sobie do konkretów. Dwie rzeczy dzisiaj. Wykorzystajmy tą zamianę w zadaniach praktycznych i powiedzmy sobie coś o diagramach procentowych, które na pewno tworzyć będziecie, które gdzieś już może tworzyliście, więc zaczynamy. Przypominam, że na poprzednich zajęciach powiedzieliśmy sobie, że żeby zamienić, powiedzmy, nie wiem, procent na ułamek, no to trzeba to podzielić przez 100, czyli to jest 5 setnych. Tak samo jeśli ja na przykład będę miał, nie wiem, 5 siódmych procenta, bo też się tak może zdarzyć, no to po prostu to jest 5 siódmych podzielone przez 100 pierwszych, tak? Podzielone przez 100 pierwszych, czyli 5 siódmych razy 1 setna. Zobaczcie, jak ja muszę tutaj sprawnie operować ułamkami. 1 setna. Skrócimy sobie to przez 5, czyli tutaj mamy jedynkę, tutaj mamy 20. No i dostajemy summa summarum, że jest to 1 140. Tak? Tak samo jeśli miałbym tutaj, nie wiem, ułamek, przepraszam, mówię 1 140, piszę 400. 1 140. Tak samo jak miałbym, powiedzmy, nie wiem, ułamek dziesiętny, czyli miałbym, nie wiem, 0,7% i chciałbym to zamienić na ułamek, to muszę to podzielić przez 100, czyli to jest 0,7 przez 100. Jak dzielę przez 100, to oczywiście przesuwam przecinek o dwa miejsca w lewo, bo tyle mam zer tutaj w dzielniku, czyli będziemy mieć 0,007. Jak chcemy sprawdzić, czy zrobiliśmy dobrze, to wróćmy dwa miejsca w prawo, jest wszystko ok, bo wyjdzie nam wtedy 0,7. No i tak zamienialiśmy procent na ułamki, a jeszcze przypomnijmy sobie, jak zamienić ułamek na procent. Na przykład jak będziemy mieć, nie wiem, 1 cała i 1 piąta i chcielibyśmy to zamienić na procent, to robiliśmy to na dwa sposoby. Albo rozszerzaliśmy tak, żeby w mianowniku było 100, czyli w tym przypadku robimy to razy 20, tak? 20 razy 1 jest 20, 5 razy 20 jest 100 i to będzie 1,20, czyli 120%. Albo po prostu 1,1 piąta musimy, jak tutaj dzieliliśmy, to żeby zamienić procent na, znaczy ułamek na procent, to mnożymy razy 100% i też wykonujemy działania na ułamkach i tutaj mamy 6 piątych razy 100 pierwszych. Skracamy ile się da, tu mamy 1, tutaj mamy 20.
No i to będzie oczywiście 120%. Wynik zawsze jest ten sam, tak jak mówiłem, ten sposób drugi zawsze działa. Tutaj rozszerzanie do stówy nie zawsze da się wszystko rozszerzyć. No i teraz przejdźmy jeszcze do konkretnych jakichś, nie wiem, trzech przykładów. Pokażmy sobie trzy jakieś konkretne przykłady, w których tą zamianę wykorzystamy. No bo okej, zamieniać to jedno, a dwa, do czego w ogóle nam to jest potrzebne? Potrzebne nam to jest do zadań, do jakichś problemów, więc zerknijmy okiem na zadania, które mamy na dzisiaj. Ola otrzymała 4/5 punktów możliwych do zdobycia, a Agnieszka 85%. Która z dziewcząt zdobyła więcej punktów? Ola otrzymała 4/5 punktów możliwych do zdobycia, a Agnieszka 85%. No to co? No to przejdźmy teraz na tablicę. Ola otrzymała 4/5 punktów, a Agnieszka 85%. No to żeby odpowiedzieć na pytanie, kto więcej punktów zdobył, to musimy do siebie porównać te liczby. Tylko tu mamy procenty, tutaj mamy ułamki. Więc co? Musimy zamienić sobie ten ułamek na procenty albo ten procent na ułamek. Zrobimy to na dwa sposoby. Najpierw zamienimy sobie to na procenty. Czyli to się równa, rozszerzamy do 100, tak? Oczywiście razy 20, czyli to jest 80 setnych. Może tu jeszcze zapiszemy, że to jest razy 20 i to też razy 20. Czyli to jest 80 setnych, a 80 setnych to jest oczywiście 80%. Czyli już tutaj widać, że więcej punktów zdobyła Agnieszka. Ale zamieńmy sobie jeszcze tą Agnieszkę na ułamek, czyli to będzie 85 setnych, bo przypominam, dzielimy przez 100. I jak skrócimy sobie ten ułamek przez 5, to na pewno na dole będzie 20. A jak to sobie skrócimy przez 5, to będziemy mieć 10 i 7, czyli 17. Czyli tu mamy 17 dwudziestych, więc tutaj to 4 piąte też trzeba by było rozszerzyć do mianownika 20, czyli razy 4. Czyli górę sobie zrobimy razy 4 i dół razy 4. No i dostaniemy, że to jest 16 dwudziestych. No i po ułamkach też widać, że to Agnieszka zdobyła więcej punktów, bo tutaj Ola ma 16 dwudziestych punktów do zdobycia, a Agnieszka 17 dwudziestych. Czyli pierwsze zadanie mamy. Porównujemy albo w procentach, albo w ułamkach.
To przejdźmy teraz do zadanka numer 2. A zadanko numer 2 bardziej dla sportowców, aczkolwiek każdy z nas je powinien umieć policzyć. Podczas meczu koszykarskiego 30% rzutów Marcina było trafionych, a Paweł trafił do kosza 1/3 swoich rzutów. Kto był bardziej skuteczny? Marcin 30% trafił, a Paweł 1/3 swoich rzutów. No to co? Marcin 30%, a Paweł 1/3. Zadanie bardzo podobne, tylko że tutaj już nie jesteśmy w stanie tego rozszerzyć tak, żeby mieć w mianowniku 100. No to dzielimy to, mnożymy to po prostu przez 100%, żeby zamienić na procenty. Czyli mamy 100 pierwszych. Nic się nam niestety nie skróci, czyli to będzie 100 trzecich. A jak wyłączymy całości, to jest 33 i 1 trzecia oczywiście procenta. I tutaj mamy też procenty. No i widzimy, że Paweł jednak był bardziej skuteczny. Minimalnie, ale był bardziej skuteczny. Ale rozszerzmy sobie, znaczy zamieńmy sobie jeszcze tutaj ten wynik Marcina na ułamek. 30% to jest nic innego jak 30 setnych. Oczywiście co możemy skrócić? To i to. Czyli mamy 3 dziesiąte. No i teraz mamy dwa ułamki o mianowniku 10 i mianowniku 3. Rozszerzmy je tak, żeby był taki sam mianownik, czyli do 30 będzie chyba najłatwiej. To to razy 3 rozszerzamy i to też razy 3. No i dostaniemy, że to jest 9 trzydziestych, czyli tutaj 9 trzydziestych to jest to samo co 30%. Natomiast to sobie rozszerzymy razy 10, tu może przepiszemy sobie 1 trzecią razy 10 i to też razy 10. No i to jest 10 trzydziestych. No i widzimy teraz też po ułamkach, że Paweł był skuteczniejszy, bo 10 trzydziestych trafił, a 9 trzydziestych trafił tutaj Marcin. Albo w procentach Paweł 33 1 trzecia, a Marcin 30%. Więc w tych takich przykładach tu wykorzystujemy to, co wprowadziliśmy na poprzednich zajęciach, na poprzednim filmiku. Jeszcze jedno zadanie z diagramem procentowym. Rzućmy na niego okiem. Mamy diagram procentowy, jaki kolor lubisz najbardziej. Ankietowanych było 20 osób. Ilu spośród ankietowanych lubi kolor zielony? Ilu? Nie ile procent, tylko ilu. No i widzimy na diagramie procentowym, że kolor zielony lubi 15% ankietowanych. 15% ankietowanych. Czyli możemy sobie spokojnie napisać, że 15% z ankietowanych, czyli z 20, no lubi zielony. No to teraz przejdźmy na działania matematyczne. 15% to jest oczywiście 15 setnych. Zobaczcie, że my tą zamianę właśnie potrzebujemy też między innymi do takich obliczeń. Z w matematyce zamieniamy na mnożenie, a 20, no to 20 pierwszych. Skróćmy teraz ile się da. Na krzyż skrócimy aż przez 20, czyli tu będzie 5, tutaj będzie 1. Jeszcze tutaj jesteśmy w stanie skrócić, ale może przepiszmy sobie już to, przemnóżmy. 15 razy 1 jest 15 i 5 razy 1 jest 5, a 15 piątych to jest 3. Czyli okazuje się, że 3 ankietowanych spośród 20 lubi akurat kolor zielony. Czyli zobaczcie, taką umiejętność już posiadaliśmy obliczania ułamka z danej liczby. Umieliśmy już robić wcześniej przy mnożeniu ułamków, to przypominaliśmy sobie. Teraz jest tak zwane obliczanie procentu z danej liczby, gdzie procent trzeba zamienić, przypominam, na ułamek, z na mnożenie, no i wykonać takie działanie, wtedy jestem w stanie obliczyć procent z danej liczby. W takim bądź razie to, co dzisiaj mieliśmy zrobić, mamy za sobą. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Zapraszam na kolejne zajęcia. Do usłyszenia.